Nie mogę znaleźć, o co tu chodzi?
Tutaj, przepraszam.
Nagrywam, siemka. <laughs> Nagrywam Kubę. O, przeskoczyła.
O, mówiłem, przeskoczyła, dobra.
No. A ma jakiś inny przyrząd, czy to samo?
To samo.
To samo? To nie zwróciłem uwagi. I wyjście z jaskini Żabiej. Kuba jako ostatni wychodzi. Pomału. Słońce się odbiło.
Ta nogawka też długo było.
No i ostatni wyszedł bezpiecznie na powierzchnię
Wpiąłeś się lonżą do tej drugiej?
i o to chodziło. Zjechać, wyjechać. Szczęśliwie.
Miałem wejść i wyjść.
Tak jest. Oki.
To od razu sobie tam wepnij małpę w tamtą i zreporęczuj to.
Na razie wszystko.
O, jest ten kamień, nie wywalił.
Do następnego. Trzymajcie się zdrowo, siemka.
Poleży. Do następnej.
Kubuś. Małpką się wepnij do tej liny bocznej. Chyba że do taśmy się wepniesz.